Dotarłam do tego domu, który upatrzyłam wcześniej, ale nie sądziłam, że aż taka ruina tu będzie. O, jakiś piesek tam mnie wypatrzył. Muszę tutaj jakoś się przedrzeć. Oj. Nie chciało mi się przez okno, bo chciałam przez drzwi, żeby było wygodniej. Wow. Ale jak tu fajnie. Zdemolowany, ale fajny. Ciekawe, czy coś się zachowało. Patrzcie na to. Umywalka. O kurczę, tu już nic nie zostało. Natomiast pozostał tu klimacik. No niestety. Ktoś tu wbił do tego domu i wszystko wziął, co się tylko dało. Tam jakieś szopy. Aj, muszę patrzeć niestety. Jakieś okno. Pozostałości po jakimś łóżku. A tu jakiś kabel wisi. Ale czy nie jest pod napięciem? Trzeba lepiej go ominąć. Fajne okno. Ojej, całkowicie pusto. O, coś się zachowało, jakieś książki. Nie, jakieś zeszyty. Urabianie skał? Serio? Obudowa jakaś, jakieś notatki. System ścianowy z częściowym zawałem stropu. <laughs> Ktoś tu był, proszę Państwa, górnikiem. Uczył się w jakiejś szkole górniczej. Jaki rok? 61? Dobrze widzę? Serio? 64. O kurczę. Ciekawe. Jakieś rysunki techniczne. <clears throat> Znaczy ich pozostałości. Musi być bardzo długo opuszczony.
Zobaczymy, czy da się wejść na górę. Schody są takie sobie, ale chyba wytrzymają. Ten może ominąć warto. A ten mrozik tu chwycił nawet w tym domu. Widać lód. Ło, ale zdemolowany, co? Może się zachowało chociaż coś. Cokolwiek. Zerknijmy. O, tutaj można znaleźć na przykład kość jakiegoś zwierza. Może z jedzenia. Będę szła ostrożnie. Kurczę. Dawno nie byłam aż tak zdemolowanym domu, poza tym jednym takim. O kurczę, poduszka z pierza rozsypana. Tu sobie kwiatki rosną. Tam jedyne co widzę, to się zachował klosz jakiś z lampy. Będę szła z pewną ostrożnością. Nie wiem, belki są bardzo zgniłe. Nie jestem pewna, czy tam iść, bo to jest miękko normalnie. Cholera, iść czy nie iść? O, to jest pytanie. Jak już to którędy? Środkiem to nie bardzo. Cholera, wiecie co? Zastanowię się, jak tam pójść. Najpierw pójdę tam. Bo szczerze mówiąc, jest tu bardzo miękko. Co nam się tu zachowało? Jakaś szufladka. Tutaj coś widzę, jakieś pozostałości. Tam jest wielka dziura, więc tam na pewno nie iść. No. O kurczę, tu mam jakieś stare rzeczy. Jakieś pozostałości po radiu albo po telewizorze. Kurde, boję się potem iść. Ale zerkniemy na to tylko. Co to takiego? Radio stare chyba. Odwrotnie na to patrzę. Memet. Tak? Memet? Kurczę. Musi być bardzo stare. Wydawało mi się, że na to się tak patrzy. No nie wiem. Tam coś pisze, jak umiecie to rozczytać. To może komuś się przyda ta informacja. Coś tam pisze. Świdnickie zakłady fabryki mebli. Aha, mebli. To nie było radio jakieś? Ja myślałam, że to jest jakieś radyjko. Leżaczek. Ale powiem szczerze, idę stąd, bo się boję, że wpadnę na dół. Troszeczkę. Mam obawy co do wytrzymałości. No tam nie pójdziemy. Bo tam jest już jedna wielka dziura. Tam widać strych. Kusi mnie natomiast, żeby tam jednak się przejść tak pomalutku. Bo tam coś dostrzegłam, już nie pamiętam, co tam widziałam. Być może coś godnego uwagi. Jakiś mebelek tam widzę. Chwileczkę, pomyślmy, jak tam przejść. No nic, przeszłam na wiarę, że jestem w miarę lekka, aczkolwiek trochę się boję. O, taki mebelek.
Jak ja to mówię, w moim stylu. <laughs> No takie często znajduję, ale ten jest w wyjątkowo gorszym dużo stanie. Nawet gorszy niż w tym spalonym domu, co byłam. Ta linka. Mam nadzieję, że tu się nikt nie wieszał. <laughs> Chyba nie. Jakaś stara gazeta tam jest. Tutaj coś mamy? Jakiś stary lek na coś? Lignokainum hydro... <laughs> Ja nie jestem dobra w tych nazwach. Jeśli byłam w aptece, to pan mnie wyśmiał, jak przekręcałam nazwę syropu. O, tutaj widzę jakieś dziury w tym. To ostrożnie podejdźmy do tej gazety. Zobaczmy, z którego jest roku, jak będzie. Gdzieś data. Z kamerą w sadzie. Czyżby poradnik ogrodnika? Nie ma daty, bo nie ma pierwszej strony. Czy jest 33, a tu piąta. Nie ma tu jakiejś daty gdzieś. Ale wygląda na starą. Takie wydanie jakby z lat 60. właśnie, może coś takiego. Dobra, słuchajcie, idę pomału. Serio, pomału. <laughs> Albo może szybko. Sama nie wiem, co wybrać. Tak czy inaczej. Nie czuję się to najpewniej na tym strychu. Bo też i nie są to jakieś super mocne stropy w tym zdemolowanym budynku. Teraz trzeba zejść na dół. Fajny widok to jest. Kurczę, jaka tam jest stara studnia fajna. Nie wiem, czy będę tam szła. Bo jak zwykle nie chcę się narazić sąsiadom, nie? Tutaj, także ja zawsze szybko wbijam od razu do środka. Mi się mało rzucać w oczy. I szybko potem wychodzę. Zazwyczaj jak wychodzę, to coś tam z zewnątrz nagrywam. Bo wtedy już mam przynajmniej wnętrze nagrane. Ale powiem wam, ludzie są różni, nie? Czasami są jakieś takie ruiny, a ktoś potrafi wyskoczyć do mnie po prostu, aby mnie ochrzanić, tylko tak na własnej zasady, nie? Także wiecie, o, to jest ten schodek. O kurde, to jest miękkie. <laughs> Idę stąd. Słuchajcie, bo zaraz to runie. Nie chcę tego jeszcze bardziej zniszczyć. Niech sobie postoi jeszcze trochę ten obiekt. Nie zwróciłam wcześniej uwagi na to, co to jest. Nie jest to chyba doniczka, bo jest to stalowe i jest takim czymś. Jakaś część do czegoś. Dobra, kochani moi mili, nie ma co tu robić. Nie ma co tu zwiedzać. Najfajniejsze elementy to jest ta umywalka i ta oto lodówka jest po prostu klimatyczna. Może nie jest prawdziwą lodówką i prawdziwą umywalką, ale nadaje temu miejscu specyficzny klimat. A, jeszcze jest piwnica. Iść tam, nie iść? O, to jest pytanie. Dzisiaj z latarką jest jeszcze gorzej, bo <laughs> całkiem mi wysiadła. O kurczę, muszę to przycisnąć jakoś. Nie ma innej opcji. Jak ściągnąć plecak i się spłaszczyć. Buty się pobrudziłam trochę.
Całkiem mi wysiadła latarka i teraz już mam konkretny powód, żeby sobie kupić nową. Wow, ale duża ta piwnica. Powiem wam szczerze, jestem zaskoczona. Co tu mamy? Jak zwykle mnóstwo słoików wszędzie. Jak to w starych domach. To jest jakiś stary garnek lub wiadro, trudno powiedzieć. Oczywiście są pajęczyny, które bardzo lubię. Są też i widły. Także fajne, fajne są te widły. To chyba jedna z lepszych rzeczy, które się tu zachowały. No tak, to są tu jeszcze butelki po alkoholach. <laughs> No i właśnie ze słoiki, które uważam, żeby się, kurde, nie wdepnąć za bardzo. Auć. Co tu mamy? Jakieś pozostałości po meblach. Tudzież jakieś deski. Jakieś koszyki po owocach, po warzywach, deski, cegły. No i tyle, nie? Tam jakiś koszyczek sobie stoi. Jakieś znowu wyzwalacze. Dużo tego, kurde, tu ktoś wypił. No i koszyczek, nie? Taki. No to wszystko, co tu można znaleźć, więc idę. Dzięki za uwagę. Myślałam, że będzie coś tu ciekawego. Nie mam coś szczęścia ostatnio do domów. Chyba się przerzucę na inne obiekty. Widziałam dzisiaj naprawdę świetny dom, ale był kompletnie zamknięty. Z napisem ochrona i na sprzedaż, no to już tam nie będę cudować, bo to już grozi jakiś paragraf za to. No to ja tu wchodziłam tędy przez te drzwiczki, a to były inne drzwiczki, takie z pełną kulturką można powiedzieć. To muszę przyznać, że dom naprawdę był fajny. Fajna drabina stara się zachowała. No i tam ta studnia jest bardzo urokliwa. A tutaj jakieś, widzę, meble na zewnątrz zostały przez kogoś wyrzucone. Szkoda domu, jak zawsze. Taki to niestety los niektórych domów. Jakiś zwierzak w krzakach był. Gdzieś nie uciekł. Mam pokazać domek z zewnątrz, ale jest tak obrośnięty krzakami, że tyle go widać. Dlatego też kompletnie nie wiedziałam, co tam w środku będzie. Bo wyglądał na lepszym stanie niż był. <clears throat> No nic, dzięki za uwagę.